Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Jestem właśnie na autostradzie i dzisiaj Wam powiem o tym, dlaczego nie można jechać szybko. I nie chodzi mi tutaj o przepisy. Zapraszam. No dobra, zacznijmy od takiego podstawowego pytania. Ile to jest szybko? Teraz jadę za tirem, też żebyście mnie trochę lepiej słyszeli. I jadę 90, no 85, 80 km na godzinę. Powiem, co zazwyczaj słyszę od kierowców, z którymi jeżdżę, bo przeprowadzam też takie jazdy testowe Teslą, więc daję ją tutaj do prowadzenia ludziom, którzy już od wielu, wielu lat prawo jazdy mają. I często słyszę, że 180 to jest taka fajna prędkość przelotowa i faktycznie często wjeżdżamy nawet na drogi ekspresowe i 160, 170 to jest idealna prędkość dla nich. Ograniczenie na polskich autostradach, nawiasem mówiąc jedno z wyższych w Europie, to 140 km na godzinę, a na S-kach 120. I to są już naprawdę bardzo duże prędkości. Bardzo. Słuchajcie, prędkość zabija. Na pewno gdzieś już takie albo bardzo podobne hasło słyszeliście. Ale dlaczego prędkość zabija? O co z tym chodzi w ogóle? Tutaj musimy na chwileczkę zobaczyć, jak wygląda wzór na energię kinetyczną. A wzór na energię kinetyczną to masa razy prędkość do kwadratu podzielone przez 2. Czyli jak sami rozumiecie, im wyższą mamy prędkość, tym ta energia kinetyczna, czyli dla uproszczenia powiedzmy po prostu ta energia jest dużo, dużo większa wraz ze wzrostem prędkości. Czyli jeżeli jedziemy 40 na godzinę, to mamy 4 razy większą energię niż gdybyśmy jechali 20 na godzinę. Jeżeli jedziemy 160 na godzinę zamiast 120, to mamy prawie 2 razy większą energię kinetyczną. Chodzi o to, że energia gdzieś się musi rozejść. W samochodzie mamy strefy zgniotu, również na autostradzie mamy jakieś bariery energochłonne, no ale tak jak teraz zaraz będę mijał również i betonowe słupy, niestety. Więc z im większą prędkością będziemy jeździć, tym dużo więcej energii musi zostać gdzieś pochłonięte. Zobaczcie teraz taki filmik, jak wygląda zderzenie samochodu, dosyć dużego, BMW serii 5, co prawda stare, ale rozmiar samochodu jest nadal słuszny, przy prędkości 150 na godzinę ze ścianą. Zobaczcie, co się wtedy dzieje.
Ça y est, 155.
Nom de Dieu. Waouh.
I jak? Zamurowało? Fakt faktem, że jest to bardzo delikatnie, ale jednak przekoloryzowane, bo tak jak mówiłem, w tym przypadku na autostradach mamy jeszcze z drugiej strony elementy, które energię przechwytują, czyli chociażby bariery energochłonne, czy nawet inny samochód, który również jakoś zgniecie. Strefy zgniotu są właśnie po to, jak sama nazwa mówi, że w momencie uderzenia, żeby samochód się rozwalił, a nie nasze ciało. Ale nawet biorąc pod uwagę bariery energochłonne, strefy zgniotu, inne samochody, uderzenie przy prędkości 150, już nie mówiąc o uderzeniu przy prędkości 200 na godzinę, no to jest zgon na miejscu. Tutaj tak naprawdę nie ma co zbierać. Przeżycie jest cudem, a jeśli nawet ktoś przeżyje, to będzie mocno, mocno okaleczony do końca życia. Zatem jaka jest taka bezpieczna prędkość? Też często dostaję to pytanie i mówię, że tak do 50 to jest bezpiecznie. Wszystko powyżej 50 km na godzinę, wszystkie wypadki już są naprawdę bardzo, bardzo niebezpieczne. Szczególnie, że prędkości powyżej 50, czyli takie 70, 80, czasem nie daj Boże stówka, to są prędkości, z którymi niektórzy poruszają się w ruchu miejskim albo takim podmiejskim, gdzie nie mamy żadnych barier energochłonnych, ale za to mamy mury, ściany, drzewa i wtedy faktycznie następuje zderzenie z czymś, co tej energii praktycznie w ogóle nie pochłonie. Może Was trochę nastraszyłem. Nie chciałem Was nastraszyć, ale chciałem Was uświadomić, żebyście zrozumieli, że mimo tego, że uwielbiam samochody, mogą one dostarczyć masę radochy, to to jednak nie jest zabawka. No tak mi zawsze rodzice mówili, jak brałem nóż do ręki, czy <laughs> jakieś inne niebezpieczne narzędzie. Ale tak, samochodem można wyrządzić ogromną krzywdę. Samochody się teraz bardzo szybko rozpędzają do wysokich prędkości. Są świetnie wyciszone, świetnie się prowadzą i prędkość rzędu 170 to naprawdę w nowym aucie jeszcze jakiegoś wyższego segmentu jest czasami kompletnie nieodczuwalna i wydaje nam się, że no kurde, ja w ogóle nie słyszę, żebym jechał z tak dużą prędkością. Ale prędkość jest prędkość. Fizyki nie oszukasz. Co zatem zrobić, żeby jechać bezpiecznie? No po pierwsze, nie jechać za szybko. Uwierzcie mi, 100 na godzinę to jest szybko. A po drugie, na drogach krajowych, na autostradach, na ekspresówkach, gdzie można jechać te 140 i to nie jest zakazane, zapraszam, jedźcie 140 na godzinę, tylko co istotne, trzymajcie dystans od samochodu, który jest przed Wami.
Jaki dystans należy trzymać? Serdecznie Was zapraszam do dłuższego filmu na moim kanale, gdzie tłumaczę, jak należy w ogóle po autostradzie jeździć. I tam jest też informacja o tym, w jaki sposób taki dystans sobie obliczyć. Na autostradzie bardzo rzadko dochodzi do wypadków. Bardzo. To jest, jeżeli mnie pamięć nie myli, chyba 2% czy 3% wszystkich wypadków, ale najczęstszą przyczyną to jest właśnie niezachowanie odległości. Gdy ja jadę 150 na godzinę, 20 metrów za samochodem, który jest przede mną, nie jestem w stanie nawet przełożyć nogi na hamulec, gdy auto przede mną zacznie gwałtownie hamować. I z pełnym impetem albo prawie pełnym impetem wjeżdżam na przykład pod taką ciężarówkę. No i, że tak powiem, nie ma co zbierać. Także dbajcie o życie, bo macie tylko jedno, a jest tyle fajnych samochodów do przetestowania. Mam nadzieję, że już kanał subskrybujecie. Jeżeli nie, to bardzo mi to pomoże i również Wam, bo będę mógł dzięki temu coraz więcej, coraz ciekawszych filmów dla Was robić. Dziękuję serdecznie za uwagę i jedźcie bezpiecznie.